Witam ponownie. Na dzisiejszych zajęciach będziemy robić pompony. Wszyscy lubimy pompony. Służyć mogą jako pompony do czapek, pompony do zabawy z kotem, psem, ale również mogą być świetną zabawką przy połączeniu dwóch na przykład pomponików i zastosowania naszej wyobraźni. Robi się je w sposób bardzo prosty, więc myślę, że nie będziecie mieć kłopotów. Poprzednio mówiłam o cyrklu, którego nie wykorzystałam, teraz jest potrzebny. Zamiast cyrkla możemy oczywiście użyć dowolnego elementu typu szklanka, garnuszek, od którego sobie odrysujemy kółeczko. Robimy kółeczko i w środku od tej samej dziurki musimy zrobić drugie, mniejsze. To kółeczko musimy wyciąć. Więc wycinamy. I wyciąć musimy również nasz środek. Przebijamy się w związku z tym nożyczkami do środka. I żeby było nam łatwiej, to natnijmy go sobie w różnych miejscach. Wtedy te nożyczki wejdą nam łatwiej w nasze kółeczko. I teraz wycinamy środek kółeczka. To malutkie, które zrobiliśmy sobie wcześniej. Mamy takie kółeczko. Ale potrzebne nam będą do zrobienia pompona dwa takie kółeczka. Identyczne. W związku z tym, mając gotowe jedno kółeczko, odrysowywujemy go sobie i środek również. I również musimy go wyciąć. I teraz łączymy te kółeczka razem.
Wielkość naszego pompona zależeć będzie od tej szerokości, którą wytniemy. Ona może być dużo większa, może być mniejsza. Nie środek decyduje, tylko ta szerokość. Jeżeli zrobimy wąziutką, nasz pomponik będzie miał tą wielkość, czyli tą odległość plus tą odległość. Jeśli zrobimy większe, ten pomponik o tyle będzie większy. Przygotowałam sobie różne kolory włóczek, ponieważ pompon można zrobić z jednego koloru, jakiegoś dowolnego. Można te kolory ze sobą łączyć jako nitki razem ze sobą. Wtedy stworzy nam się taki bardzo kolorowy pompon w każdym miejscu. Można też robić fragmentami w jednym kolorze. W związku z tym od nas zależy decyzja, jak ten pompon będzie wyglądać. Ja może na początek wezmę taką. Dobrze jest sobie złożyć ileś nitek razem, nawet jeśli jest to ten sam kolor, dlatego że musimy całe te kółeczka bardzo silnie pooblekać. To znaczy, czym więcej warstw damy dookoła, tym pompon będzie grubszy. Zaczynamy w ten sposób, że wyciągamy końcówkę naszej włóczki i przytrzymując palcem musimy oblec dookoła. Dobrze jest przygotować sobie jakąś dłuższą nitkę, jakąś długą. Możemy potem podocinać te kawałki i uzupełniać, więc nie jest to problem. Na początku pewnie będzie Wam łatwiej robić z troszkę krótszych ogonków. I trzymając, przypominam, naszą końcówkę. Ja zawsze zaczynam tak, że przytrzymuję sobie nitką, którą tu prowadzę, te wcześniej wyprowadzone. One nam pozwolą nie wyciągać się tutaj z tej końcówki. I przewlekamy dookoła. Jeszcze raz. I tak musimy oblec całe kółeczko. I przypominam, czym będzie więcej tych warstw, czym będzie więcej tej włóczki nawiniętej, tym pompon będzie grubszy, będzie ciekawszy, będzie ładniej wyglądał.
Jak oblekamy i zdarzy się tak, że skończy nam się nasza nitka. Wystaje nam gdzieś tutaj kawałek, ale mamy całe jeszcze puste kółeczko. Przytrzymujemy, obcinamy tą końcówkę, która nam została, bo ona nam będzie przeszkadzać i nawlekamy nową i oblekamy kółeczko. Ja sobie przygotowałam już takie zrobione, obleczone kółeczko. I teraz jak z niego zrobić pomponika? Musimy palcem, przytrzymując środek tego, dostać się nożyczkami pomiędzy nasze te dwa kółeczka. Tu musimy się dostać nożyczkami, czyli przecinamy włóczkę tak, żeby tutaj wejść. No to zaczynamy. Początek jest zawsze troszkę trudniejszy, więc się nie zrażajcie. Jak natniemy sobie odrobinkę, to będziemy mogli się dostać tu do środka kółeczek. Będzie wtedy dużo łatwiej. Wsadzamy nożyczki pomiędzy dwa kółeczka, tego pewnie słabo widać, pomiędzy te dwa kółeczka i staramy się przeciąć kolejną warstwę włóczki. Troszkę mocno trzeba tu trzymać, żeby teraz te rozcięte nasze kudełki z włóczki tu nam się nie wymsknęły. I jeszcze raz tak dookoła cały pompon musi być przecięty. Trzymamy dalej. I końcówka do rozcięcia. Powstaje nam taka część, która z dwóch stron ma kudełki. I teraz bierzemy kawałek włóczki. Jeżeli chcemy tylko związać, żeby był pomponik, ale to może być to krótsza niteczka, ale jeśli chcemy stworzyć z tego zabawkę dla dzieci, dla kota na przykład, weźmy dłuższą niteczkę i tą niteczkę musimy teraz włożyć pomiędzy te dwa kółeczka. Tutaj. Tutaj wsadzamy. Jedziemy dookoła tą niteczką i jak mamy dwie końcówki razem, tu jeśli jesteśmy bardzo młodzi, przydaliby nam się albo rodzice, mama, albo starsze rodzeństwo, które pomoże przytrzymać. Dlaczego? Te dwie końcówki teraz trzeba związać.
Czyli robimy węzełek. I musimy bardzo mocno ścisnąć naszego pompona. Tutaj, żeby był związany. On musi być bardzo mocno związany, żeby nam się potem nie wysuwały te końcóweczki. Dlatego tutaj mówię, przydałby się ktoś drugi, kto palcem przytrzyma, żeby nasz pompon się nie rozszedł. Ja spróbuję poradzić sobie sama, choć zobaczymy, czy mi się uda. Udało się. Dobrze jest zrobić więcej tych węzełków, żeby nam trzymały tego pomponika. I teraz, mając związany pomponik, musimy wysunąć kółeczka ze środka. Jeśli nie rozerwą nam się w żadnym miejscu, to możemy je wykorzystać do następnego. I to samo robimy z drugim kółeczkiem. I mając tak zrobionego, związanego pomponika, mamy dłuższą niteczkę. Pomponika możemy rozczapirzyć. Dlatego mówiłam, że czym więcej nawiniemy tej włóczki na ten nasz pompon będzie gęstszy. Jeżeli nawiniemy zbyt mało, on będzie rzadziutki i nie będzie zbyt efektowną pomponikiem. Więc starajmy się nie rezygnować z pracy za wcześnie, zrobić pomponika grubaska i można mieć taką fajną zabawkę dla kota. Koty strasznie lubią takie zabawki. Mając różnej wielkości pomponiki, na przykład malutki pomponik zrobiony na mniejszym takim kółeczku, takim czy jeszcze mniejszej, o mniejszej objętości. Możemy związać go ze sobą na tym sznureczku jednym czy drugim, dowiązać i tu stworzymy wtedy zabaweczkę. Może jeśli tu powstanie nam kuleczka, możemy wymyślić misia. Możemy też zrobić każdą inną zabaweczkę, którą lubimy, inne zwierzątko. Myślę, że fajna zabawa i mój kotek na przykład bardzo lubi takie pompony. Do zobaczenia.